Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Moi kochani nowożeńcy, Pani Kamilo i Panie Michale. To dzisiaj dla Was zostały wybrane te teksty z Pisma Świętego. Myślę, że teksty bardzo znaczące i bardzo potrzebne w tym wszystkim, co jest przed Wami. Pierwszy tekst to hymn o miłości świętego Pawła. Jeden, myślę, że z piękniejszych chyba można powiedzieć takich fragmentów, gdzie w sposób niezwykle precyzyjny, ale muszę powiedzieć, że i taki dający do zastanowienia, przedstawia nam rzeczywistość miłości. Gdybyśmy tak zapytali, o choćby powiedzmy przechodniów idących tutaj ulicą Świętojańską, czym jest miłość, to z pewnością większość, zdecydowana większość odpowiedziałaby, że to jest uczucie. Młodsze pokolenie, tak jak pamiętam, uczyłem licealistów, mówili mi, że miłość to jest taki odlot, z którego po prostu trudno się wyzwolić. Mówię, no więc wtedy jak być wolnym? Natomiast gdybym chciał określić tak jednym zdaniem to, co święty Paweł napisał o miłości, to chyba trzeba by powiedzieć, że miłość jest postawą. Postawą, która pragnie dobra osoby, która jest obok mnie, tej osoby, którą kocham. I dlatego też, moi drodzy, jak mam to szczęście błogosławić związki małżeńskie i gdy patrzę na ludzi młodych, zawierających związek małżeński, to zawsze patrzę jako na dwa wspaniałe Boże dary. Bo chyba się nie pomylę, Panie Michale drogi, tu zwracam się do Pana młodego, zrobimy homilię dialogowaną, bo uwielbia takie homilie z dzieciństwa i pamięta Pan narzeczony, że został Pan naprawdę obdarowany przez Pana Boga osobą Pani Kamili.
Dla pana jest to najpiękniejsza kobieta i najmądrzejsza na całej kuli ziemskiej. Zaprzeczy pan? Radzę nie zaprzeczać. Więc nie zaprzeczył. I pani Kamilo droga, również trzeba sobie powiedzieć jedno, że gdy patrzy pani na siedzącego obok tutaj mężczyznę, który no, za kilka chwil stanie się pani mężem, to myślę sobie, że jest to też w przekonaniu pani ten mężczyzna, którego wzór i obraz w swoim serduszku nosiła pani już od przedszkola, bo zdaje się, że w przedszkolu pani powiedziała rodzicom, że będzie pani wspaniałą żoną i mamą. Tak było? Tak. Nie pamięta tego, bo była jeszcze młoda. I moi drodzy, dlaczego to podkreślam? Dlatego to podkreślam, żeby popatrzeć na to, co się dokonuje, nie tylko pod kątem obrzędowości, pod kątem, powiedzmy, jakichś takich tylko zewnętrznych spraw. Bo gdybym dzisiaj zadał to pytanie nowożeńcom, już nie będę ich męczył, prawda? Dlaczego oni są dzisiaj, dwudziestego drugiego sierpnia, godzina siedemnasta w Katedrze Warszawskiej? Dlaczego są dzisiaj? Żeby zawrzeć związek małżeński? Oczywiście odpowiemy. Ale dlaczego w tym miejscu są? Czy dlatego, że katedra, jak mówi się popularnie, jest matką Kościołów Warszawy i nie tylko, myślę, Warszawy? Czy dlatego, że ta liturgia jest taka, bym powiedział, podniosła, piękna? Przecież nasz mistrz organów, pan Piotr Rachoń, cuda wyczynia na instrumencie. Czy dlatego są tutaj? Czy dlatego, żeby nam przyjemność sprawić? Moi kochani, to są też istotne rzeczy, ale to nie jest najważniejsze. Pani Kamilia i pan Michał przybywają tutaj jako ludzie wiary. To jest miejsce święte. Tu jest obecność Pana Boga. Zgodnie z tym, co powiedział Pan Jezus. Gdzie dwaj albo trzej spotykają się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Tu za chwilę będzie żywy Chrystus na ołtarzu, w tym małym, maleńkim kawałku białego chleba, hostii. I oni przychodzą tutaj, bo wiedzą i wierzą, że tu jest źródło miłości. Yy, moi drodzy, gdy tak człowiek patrzy na siebie, a czasami popatrzy na siebie, to z pewnością zauważy, że został przez Pana Boga niesamowicie obdarowany. I gdybyśmy tak patrzyli na te różnego rodzaju dary, to trzeba powiedzieć, że tym darem najpiękniejszym jest dar miłości. To jest najpiękniejszy dar.
Kiedyś, jeszcze będąc na studiach, zastanawialiśmy się tam w pewnym gronie z profesorem, na czym polega podobieństwo człowieka do Pana Boga, bo my jako jesteśmy jedyne stworzenie stworzone na obraz i podobieństwo Boże. Na czym to polega? I szukaliśmy różnych podobieństw. Oczywiście pewnie Państwo znacie z katechezy różne, prawda, podobieństwa, że mamy rozumność, mamy świadomość i tak dalej. I tak myśmy to wszystko mówili profesorowi. I ten starszy profesor tak słuchał nas, studentów. I w pewnym momencie mówi, wszystko ważne, ale to podobieństwo polega na tym do Pana Boga, że człowiek, tak jak Pan Bóg, potrafi kochać. Potrafi kochać. I moi drodzy, dzisiaj jesteście świadkami tej miłości, a jednocześnie jesteście tymi, którzy przychodzą do źródła miłości i mówicie: Panie Boże, my bez Twojego błogosławieństwa stąd nie wyjdziemy. My chcemy, żeby Twoje błogosławieństwo, żeby Twoja łaska w tym sakramencie małżeństwa towarzyszyła nam przez całe życie. Bo Ty jesteś naszym źródłem, Ty jesteś naszym umocnieniem. Piękny jest ten fragment, moi drodzy, mówiący o tejże miłości, którą zapisał święty Paweł. Pięknie. Ja muszę powiedzieć, że większość nowożeńców to mnie prosi. Niech ksiądz przeczyta, bo tak pięknie to brzmi. Ale moi drodzy, to pięknie brzmi, ale jak tak człowiek się wsłucha w ten fragment i jak posłucha i, i mówi, że miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie pamięta złego, współweseli się z prawdą, że wszystko przetrzyma, to człowiek sobie zadaje pytanie, czy taka miłość jest w ogóle możliwa dla nas, ludzi słabych? Gdzie w piosenkach mamy dzisiaj miłość jest, jutro jej nie ma, albo za minutę nie ma. Moi kochani, jest możliwa. Święty Paweł się nie pomylił. Tylko jest możliwa pod takim warunkiem, że ta miłość oparta jest na Bogu. W każdym, moi kochani, powołaniu. A to jest wasze powołanie do małżeństwa. Cudowne, wspaniałe powołanie. Patrzę na was i widzę od razu najmniejszą wspólnotę miłości. Na razie Kamila i Michał. Za jakiś czas będziecie tutaj z, taką, z takim owocem miłości chodzić. Mam nadzieję, że to będzie. I ten owoc miłości będzie niesłychanie ciekawy. I jak zapyta, mamusiu, dlaczego jesteśmy w tym kościółku? To niech pani odpowie wtedy zgodnie z prawdą, bo tu smarkaczu twoi rodzice najpiękniejsze chwile przeżywali. Tu się wszystko zaczęło. Później zrozumiesz. Jeszcze teraz za młody jesteś. To jest właśnie, moi kochani, to jest właśnie to, do czego tutaj po prostu rzeczywiście, od czego się wszystko zaczyna. To Pan Bóg wam to e, zaproponował, to Bóg tak pokierował e, waszym życiem i waszymi losami. Sobie proszę pomyśleć. Sobie możecie powiedzieć tak, proszę księdza, dzieło przypadku, że tak pani Kamila spotkała pana Michała, pan Michał panią Kamilę i tak dalej. A sobie popatrzcie w ten sposób, że Bóg tak pokierował waszym życiem, waszymi losami, żeście się spotkali. Jak pierwsze było, pierwszy raz było spotkanie, to tam myślę, żeście na siebie nawet uwagi nie zwrócili specjalnie. No, cześć, cześć, prawda?
A potem zaczęły się częstotliwości sercowe. A może? A pamięta pan, panie Michale, jak, nie wiem, jakiś czas temu walnął pan na kolana i powiedział: Kamilko, zostaniesz moją żoną? A Kamila, pamięta, a Kamila poczekała, bo to taka, powiedzmy, troszeczkę osoba przekorna, odczekała chwilę, potrzy-, po-, potrzymała w niepewności, a po chwili odpowiedziała: od pół roku czekam na to. Moi drodzy, i to jest to, co, w czym dzisiaj bierzemy udział. W pięknej uroczystości zaślubin młodej pary. Będziecie przyjmować za te kilkadziesiąt minut życzenia. Będziecie mieli różne życzenia. Ja gdybym chciał się dołączyć i dołączam się zresztą do tych życzeń, które tutaj będą wam ofiarowane, to moi kochani, życzę wam, żebyście ciągle w swoich sercach słyszeli te piękne słowa Pana Jezusa, które będą brzmiały tak. Dzieciaki moje, to przykazanie wam daję, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. I niech On będzie, tak jak zaproponowałem wam tą Ewangelię o budowie domu, niech On będzie tą skałą, na której zawsze będziecie budować. A jak będziecie na Starówce, to zawsze wpadajcie do katedry. Tam mamy Najświętszy Sakrament w kaplicy cudownego Pana Jezusa. I opowiadajcie, co u was słychać. Tego wam życzę. I na zakończenie mam jeszcze pytanie. Pani Kamilo i Panie Michale, czy po tym wszystkim, co ja wam powiedziałem, to wy nadal jesteście gotowi zawrzeć sakramentalny związek małżeński? Są gotowi. Powstańmy.